To jest, moi drodzy, mój prywatny Razer Blade. Laptop, który myśląc o mobilnym gamingu był dla mnie swego rodzaju marzeniem i to marzenie przeważnie sobie odkładałem. Powód numer 1. Po co mi laptop, skoro mam w domu stacjonarkę? Powód numer 2. Na pierwszym roku studiów kupiłem sobie laptopa tylko po to, żeby z niego chwilkę pokorzystać i stwierdzić, że nie jest mi on potrzebny, no więc go sprzedałem i znowu pozostałem wyłącznie na stacjonarce. No i powód numer 3. Dosyć umiejętnie zarządzałem testami, więc w momencie, kiedy miałem jakiś wyjazd, to przeważnie zbiegało się to właśnie z testem różnorakich laptopów. No a później trafił do mnie taki oto laptop z Chin za około 1000 zł i zacząłem dostrzegać pewne zalety płynące chociażby z pracy podczas podróży z jednego miejsca do drugiego, na przykład z Warszawy do Częstochowy. I tak oto w marcu 2024, kiedy wiedziałem już, że szykuje mi się dosyć intensywna, produktywna wycieczka do Chin, stwierdziłem, że jest to idealna pora na coś mocniejszego, a mając różnorakie doświadczenia z wszelakimi laptopami wielu marek, stwierdziłem, że w końcu to marzenie powinno się ziścić. I tak oto Razer Blade 16 stał się moim daily. Jest to konkretnie model wyposażony w i9 13950HX, do tego 4080, 32 GB RAMu, no i dysk 1 terabajtowy jako pakiet. W skrócie bestia w czarnej kolorystyce, której wady i zalety przez ten czas użytkowania poznałem na wskroś i dzięki temu znacznie łatwiej było mi zapoznać się z tym. To Razer Blade 16 w edycji 2024, najnowszej, której rozstrzał cenowy w sklepie x-kom to od 15 do 22,5 tysiąca złotych. No i tutaj pojawia się pytanie, czy to faktycznie elita wśród laptopów gamingowych? No bo skoro mam doświadczenie z poprzednią edycją, a teraz z tą, to chyba jestem w stanie co nieco na ten temat odpowiedzieć. I tym przydługim wstępem zapraszam Was na recenzję tego drugiego laptopa gamingowego. Dla ścisłości laptop został mi wypożyczony, więc po testach leci w siną dal i u mnie nie zostaje. Natomiast delikatnie żałuję, że w ramach tego wypożyczenia trafiła do mnie wersja 16-calowa, a nie 14-calowa, która stanowiłaby pewien kontrast wobec tego, co mam u siebie na co dzień. No ale z drugiej strony mamy wersję srebrzystą, która też delikatnie kontrastuje. Trzeba bowiem przyznać, że w tym wariancie Blade wygląda po prostu estetycznie, ładnie, a już zdecydowanie jest ciekawszy, mówiąc o radzeniu sobie z odciskami palców. No bo co pewnie w tym momencie będzie widoczne, czarna wersja Razera Blade'a palcuje się niesamowicie i każdą jedną smugę tutaj widać, więc jeżeli już wykorzystywałem go na przykład w przebitkach, to musiałem go gruntownie czyścić za każdym razem. Tych kłopotów w dużej mierze na srebrzystym wariancie nie ma. Nadal pojawiają się tu pewne smugi, ale nie są one aż tak widoczne jak na ciemnym kolorze, który na chwilę po wyciągnięciu z plecaka potrafi się upalcować dramatycznie. Ale swoją drogą, oglądając przez lata recenzję, słyszałem, że Razer Blade to taki MacBook na Windowsie i dokładnie taki jest pierwszy kontakt z tym sprzętem. Wykonanie moim zdaniem w każdym jednym calu jest wzorowe. Laptop nie ma w sobie ani grama plastiku, mówiąc o budowie, spód, obszar klawiatury, czy nawet górna klapa to aluminium. Aluminium, które utrzymuje świetną sztywność matrycy, doskonałą sztywność kadłubka, ale też jest to aluminium, które buduje poczucie takiej solidności i jakości. A swoją drogą, mając pewne doświadczenie z MacBookiem Pro, jeszcze z touchbarem, no muszę przyznać, że ogólnie te porównanie dotyczące Razera Blade'a czy to w tej, czy też w nowszej wersji, są jak najbardziej uzasadnione. Tu wszystko spasowane jest dobrze, nie ma tony dziwnych tekstur z jakiegoś prasowanego włókna, nie ma też półprzezroczystych segmentów, nie ma fikuśnych tłoczeń czy wszechobecnego RGB. Zamiast tego mamy surową bryłę, bryłę delikatnie ponadczasową patrząc na design poprzednich Blade'ów, no a na klapie widnieją trzy splecione węże, które w wypadku nowej szesnastki nie mają żadnego podświetlenia. Brakuje też dużej ilości naklejek, pojawiają się wyłącznie dwie koło gładzika, który jest gigantyczny. I wybaczcie, że tak skaczę trochę od ogółu obudowy do szczegółów w formie gładzika, ale to najlepszy gładzik, z jakim kiedykolwiek w laptopie z Windowsem miałem styczność. Jego rozmiar pozwala manewrować bardzo precyzyjnie i bez poczucia jakichś ograniczeń. Klik jest zawsze dokładny, wyczuwalny, ale cichy. Obsługa gestów też w punkt, tak samo jak w poprzedniej generacji. W tym wypadku zdecydowanie rozmiar ma znaczenie, chociaż z drugiej strony jego atut może stać się w pewnych sytuacjach także przekleństwem. Bywało bowiem tak, że podczas klikania na klawiaturze zaczepiałem mimowolnie nadgarstkiem o krawędzie, więc bywały delikatne skoki myszy. Na szczęście gładzik dosyć szybko można skrótem wyłączyć na czas pisania, a później go sobie odblokować. A skoro mówimy o pisaniu, klawiatura, ona jest po prostu ok, nie jest to nic nadzwyczajnego, spotkałem się ze znacznie ciekawszymi klawiaturami w laptopach. Tutaj ten skok jest bardzo płaski, płytki i mam wrażenie, że mógłby być odrobinę stabilniejszy. Z drugiej strony trzeba też męczyć się niestety z odciskami palców, które pojawiają się na ciemnej powierzchni, bo również tutaj w srebrzystej wersji mamy te przyciski czarne, ale na uwagę zasługuje fakt, że podświetlenie chroma, które jest tutaj obecne, wygląda ślicznie. Obok klawiatury rozpościerają się dwa pasy startowe pokryte kropkami. To głośniki. Głośniki, z których treści konsumuje się mega dobrze. Mają one taki delikatny niedobór w niskich częstotliwościach, ale jednocześnie nadal są to głośniki, które po wielu laptopach, jakie przeszły przez moje ręce, mogę określić mianem najlepszych, jakie miałem okazję spotkać w urządzeniu mobilnym, ale z pewnością też są lepsze, bo naturalnie nie testowałem wszystkich high-endowych laptopów, które są dostępne na rynku, co nie zmienia faktu, że konsumowałem na nich zarówno muzykę, jak i jakieś podcasty, materiały wideo w formie czy to YouTube'owych, czy Netflixowych i za żadnym razem nie miałem takiego poczucia, że ten dźwięk jest wyprany, płaski, wręcz przeciwnie, był on jak najbardziej w porządku. Tyle, że z drugiej strony taki dźwięk musi się w czymś rozejść i tutaj przechodzimy do dosyć istotnej cechy samego Blade'a. Bo Razer Blade 16, mimo że jest dosyć smukły, to jednak przy bliższym przyjrzeniu wcale do najcieńszych laptopów gamingowych nie należy. Przy Zephyrusie G16 wygląda wręcz na grubasa, który też swoje waży, bo wykonanie odbija się na tym, że do plecaka wpada nam 2541 gramów. I owszem, mój Razer Blade jest równie ciężki, chociaż w wypadku tego modelu zmniejszył się odrobinę zasilacz. Jeżeli mam wskazać jedną rzecz, której w Razerach Blade'ach szczerze nie lubię, to są to właśnie zasilacze. Zasilacze, które mają bardzo nieprzyjemny, sztywny przewód w oplocie, który zwija się tragicznie, no i jest jeszcze ta wtyczka, która owszem dzięki temu utrzymuje wszystko bliżej laptopa, ale jednocześnie trzeba bacznie uważać na sposób podpięcia, bo w innym wypadku porty na lewej krawędzi mamy zasłonięte. No i jeszcze na jedną rzecz zwróciłbym uwagę, mianowicie zawsze musimy targać tą konkretną kostkę, ponieważ do tych laptopów nie ma dorzucanych dwóch zasilaczy, z czego jeden byłby pod pełną moc, a drugi znacznie mniejszy, na przykład o połowę mniejszy, tylko pod prace multimedialne, pod jakieś pisanie tekstów czy oglądanie filmu, który też byłby z racji rozmiarów bardziej mobilny.
No zawsze musimy męczyć się z tym. Tutaj jest kostka 280 W pod Blade'a 16 2024. Do mojego dorzucona jest jeszcze większa, bo tam jest bodajże 330 W. I tutaj też ciekawa anegdotka. Swego czasu zastanawiałem się nad tym, czy tej by nie kupić, bo jest ona mimo wszystko troszkę lżejsza i troszkę mniejsza właśnie pod swojego Blade'a, ale okazuje się, kiedy teraz miałem okazję to sprawdzić, że podpinając ją do swojego Blade'a dostaję komunikat, że niestety, ale laptop nie ma dostarczonej odpowiedniej mocy, więc ostatecznie z planów delikatnego ulżenia swoim plecom wyszły nici. To, co mnie ogólnie w poprzednim, jak i w tym Blade'zie cieszy, to zakres portów. Jest dwa razy USB 3.2 Gen 2 typu A, jest też USB-C 3.2 Gen 2 z Power Delivery, no i nie brakuje combo jacka. Na drugiej stronie HDMI 2.1, kolejny USB 3.2 Gen 2 typu A, Thunderbolt 3 z Power Delivery, no i slot na kartę SD. Tego właśnie punktu brakuje w dużej części laptopów gamingowych. Nie do końca wiem, dlaczego tak się dzieje, biorąc pod uwagę, że to są świetne urządzenia nie tylko pod gaming, ale również pod prace produktywne związane z obróbką wideo, obróbką zdjęć. Podpinamy sobie kartę pamięci bezpośrednio do laptopa w przypadku takiego Blade'a i możemy zacząć działanie, nie trzeba bawić się z żadnymi przejściówkami. Poza czytnikiem chciałem wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy, mianowicie kamerka ma też fizyczną osłonkę, z której możemy korzystać, no i dzięki temu ta prywatność, powiedzmy, że wzrasta. Niestety nie zapewnię Wam tutaj dokładnych danych, jeżeli chodzi o ekran, bo to też po pierwsze nie jest mój kruczek, a po drugie nie mam na co dzień kolorymetru. Warto jednak wspomnieć, że Blade 16 2024 występuje z dostępnym u mnie mini LEDem o wartościach 240 Hz przy ustawieniach Full HD, no i 120 Hz, jeżeli użyjemy Ultra HD. Jest też wersja z OLEDem, również w proporcjach 16:10 o rozdziałce 2560 na 1600 i chyba właśnie ją większość recenzentów otrzymała do testów, ponieważ wszyscy nad OLEDem się rozpływali. Ogólnie szukałem dla Was jakiegoś rozsądnego pomiaru, żeby cokolwiek Wam tutaj zaoferować, no i znalazłem taki, więc go cytuję, musi Wam on wystarczyć. Ja jedynie mogę do tego dorzucić takie swoje odczucia po prostu z obserwacji, więc po pierwsze, treści są na nim bardzo przyjemne, ostre, kontrastowe i nasycone, no i jednocześnie mamy bardzo dobre kąty widzenia. Generalnie praca w programach produktywnych, dajmy na to Photoshop czy DaVinci Resolve, na tym ekranie była moim zdaniem zupełnie w porządku, nie było absolutnie żadnego kłopotu z color gradingiem. No ale okej, wygadałem się chyba o wszystkim, o czym wygadać się mogłem, więc teraz przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli do mięska w postaci benchmarków. Zobaczmy, jak ten laptop radzi sobie z różnymi grami. Zacznijmy od Starfielda, którego przetestowałem w 1440p na detalach ultra, średnio 41 klatek, no i 1% low w granicach 31. Uruchomiłem DLSS w trybie zrównoważonym, a to podniosło poprzeczkę do średnio 58 klatek. W tych przypadkach kolejno na przykład max FPS wynosił 90, no i z DLSS 110 klatek. Fortnite'a standardowo przetestowałem w 1440p, ale na detalach e-sportowych z DLSS, średnio 180 klatek i w miarę rozsądny parametr 1% low w okolicach 96.
Przyszła pora na Cyberpunka, RTX Ultra 1440p, średnio 23,5 klatki, no a 1% low w okolicach 17, więc stwierdziłem, że pora przejść na DLSS w trybie zbalansowanym praktycznie z marszu, wówczas 55 klatek średnio i 40 w 1% low. Następnie poza DLSS-em dorzuciłem jeszcze rozdzielczość w formie 1080p, wówczas średnio 76 klatek, a 1% low w okolicach 56. Wśród e-sportówek musiał pojawić się także CSGO. Tutaj ustawienia właśnie kompetytywne. Średnio 344 klatki i 1% low w granicach 150 na 1440p. Ostatnia gra w zestawieniu to Alan Wake. Ten lekko wariował, ale finalnie sytuację udało się ogarnąć, po prostu wczytując poprzedniego save'a. 1440p na profilu wysokim z ray tracingiem, 39 klatek średnio, wrzucenie DLSS w trybie zrównoważonym pozwoliło uzyskać 53 klatki średnio, a ostatecznie na Full HD złapałem nawet 65 klatek średnio. Testy w grach za nami. Tutaj Blade w ogóle mnie nie zaskoczył, w sensie spodziewałem się, że poradzi on sobie z każdym jednym tytułem testowym, który wrzucę na tapet. Natomiast jak zauważyliście, korzystałem z rozdzielczości 1080p albo 1440p. Wszystko ze względu na fakt, że po pierwsze laptop do 4K to jest ogólnie raczej średnie rozwiązanie, no a poza tym mamy tutaj układ graficzny 4070, który też jednak nie jest dostatecznie mocny, aby pełen potencjał na matrycy rozwinąć, ale właśnie skoro już mówimy o wydajności, o testach, no to pewnie jesteście ciekawi, jak przy ich okazji wyglądała kultura pracy, no i temperatury. Ogólnie to, co zrobiłem w swoim Blade'zie, przydałoby się i tutaj, czyli undervolting, ponieważ mam wrażenie, że i9 w laptopach generalnie najlepszym wyjściem nie są, a jak wiemy 13 i 14 generacja była gorąca od zawsze. To z kolei odbija się na bardzo mocnym szumie wydobywającym się z korpusu. A jak to brzmi? Posłuchajcie. No i tutaj dochodzimy do temperatur. Temperatur, które podczas użytkowania nawet na korpusie są wyczuwalne, bo szczególnie w tym rejonie potrafi on się zagrzać do okolic 50 stopni. A mówiąc o konkretach dotyczących podzespołów, Cyberpunk 2077 po kilku przebiegach na benchmarku, no i średnio na karcie graficznej mamy 75 stopni, a na procesorze 79. I nie jest to wynik może najgorszy, biorąc pod uwagę kubaturę, natomiast oddawanie tego ciepła na zewnątrz i sam hałas no nie są najbardziej komfortowe. Nie mogę w przypadku laptopa pominąć także baterii, w końcu jest to urządzenie mobilne, więc przy mojej takiej standardowej procedurze testowej na zasadzie oglądam sobie trochę seriali, jednocześnie piszę jakieś teksty i tak dalej, i tak dalej, słucham muzyki, ten sprzęt wytrzymał 3 godziny 50 minut na ekranie, który miał ustawioną jasność na jakieś 80%. Natomiast przechodząc do gamingu, kiedy uruchomiłem sobie Cyberpunka, to ta bateria została zjedzona w godzinę 25 minut.
No i już na szybko test kamerki, który w tym momencie możecie zobaczyć. Jesteśmy w naprawdę bardzo dobrych warunkach oświetleniowych, ale generalnie przy takiej pracy daily to powiem Wam szczerze, że ta kamerka jest po prostu akceptowalna do komunikacji, natomiast jeżeli nastawiać się przy jej pomocy na streaming, no to sorry, ale tutaj wypadałoby się zastanowić nad czymś lepszym i zewnętrznym.
Wydaje mi się, że jest to w końcu dobry moment, aby przejść do podsumowania. Jakie są ogólne wrażenia, biorąc pod uwagę, że jestem użytkownikiem poprzedniej generacji Razera Blade'a? Ano takie, że
Przeskok jest minimalny. No bo spójrzcie sami, że u mnie jest to laptop wyposażony w i9 13 generacji i 4080, a tam mamy i9 14 generacji i 4070, co jednocześnie sprawia, że te różnice w wynikach patrząc na grę nie są jakieś spektakularne, co obrazuje Wam też aktualny wykres. To, co trzeba podkreślić, to fakt, że oba Blade'y są równie gorące i wymagają takiego samego intensywnego wirowania wentylatorów. Tak więc mając na biurku poprzednią generację, dla mnie na przykład zmiana na tą nowszą byłaby totalnie nieuzasadniona. Żeby jednak nie było, całościowo Blade jako laptop moje oczekiwania spełnia aż z nawiązką i myślę, że duża część osób mająca opcję jego zakupu też trudno, aby była niezadowolona, bo to sprzęt mega dobrze wykonany, solidny, przemyślany i gdybym znowu stał przed wyborem laptopa dla siebie, to wybrałbym bez dwóch zdań Blade'a. Ale to nie znaczy, że mając takiego laptopa będę mówił o nim tylko w superlatywach, no bo pamiętajmy o cenie. Cenie, która jest bardzo wysoka i generalnie jest to laptop, który stosunek ceny do możliwości, czy też ceny do wydajności, no ma zachwiany. Niestety dopłacamy nie tylko do bardzo dobrego wykonania, ale też designu czy loga, które znajduje się na klapie. Generalnie patrząc po prostu stricte na wydajność, no znajdziemy sporo sprzętów znacznie lepiej ukształtowanych cenowo. A no i tak abstrahując na koniec, gdybym w tym momencie miał brać Razera Blade'a, czy zresztą każdego innego laptopa do użytku daily, to wziąłbym jednak wersję 14-calową, ponieważ 16 z jednej strony jest jak najbardziej praktyczna, biorąc pod uwagę powierzchnię użytkową i przyjemność korzystania z większego ekranu, ale też pozostaje trochę mniej poręczna, jeżeli faktycznie jest ona mobilna, a że różnica w zasilaczach jest niewielka, to jednak chciałbym troszkę uciąć właśnie na rozmiarze samego sprzętu. Tak więc to wszystko. Dziękuję Wam pięknie, moi drodzy, za uwagę, za obecność. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę pod spodem, będzie mi niezwykle miło. Zostawcie też jakiś komentarz zasięgowy. Właśnie mi monitory już pogasły, bo jak się okazuje jest późna godzina i wypadałoby iść spać. Komputer daje mi znać o tym, że powinienem iść spać, więc ruszam do spanka. A z Wami się żegnam. Na razie i do następnego. Cześć!